Po wczorajszym moim filmie trochę jestem zaskoczony, ale Natsu pierwsza wrzuciła przeprosiny, później wrzuciła Ola Nowak. Postanowiłem napisać dziś do Julii Kostery i też wrzuciła te przeprosiny. No i postanowiłem być konsekwentny, więc napisałem 15 minut temu do Weroniki i Weronika też 5 minut temu wrzuciła przeprosiny, więc Acti Coco jest zamknięte. Szkoda, bo jeszcze bym kurwa podrążył.
Reklamowałam to nieświadomie, ale wciąż to zrobiłam. Odnieść do tego chciałam się po pierwszym filmie, gdy jeden z kanałów komentarzy uświadomił mnie w moim błędzie. Jednak nie zrobiłam tego, ponieważ agencja naciskała, żeby przemilczeć całą sprawę. W rozmowie zapewniano mnie, że temat zostanie rozwiązany, jednak nie został. Chciałabym się zatrzymać i powiedzieć, że źle mi z tym po prostu, że nie postąpiłam tak, jak czułam. Mam nawet screeny wiadomości z tego dnia. Nie wiem, czy mogę ich udostępnić.
Moi drodzy, szybki throwback do wakacji 2020, gdzie to stojąc w mojej łazience szczotkowałam zęby feralnym proszkiem z węglem aktywnym do wybielania zębów. No i taki proszek z węglem aktywnym miałam już chodząc nawet do gimnazjum, używałam go, bo wtedy był na to hype, że takie domowe wybielanie zębów. Faktycznie efekt był fajny, ale nie zdawałam sobie sprawy z tego, że jest to szkodliwe. No nie zdawałam sobie sprawy.
Chciałabym się teraz odnieść do pewnej sprawy, a dokładnie chciałabym po prostu przeprosić osoby, które w wyniku współprac, których się podjęłam, w jakimś stopniu zostały pokrzywdzone lub oszukane. Chciałabym też, żeby te osoby, jeżeli takie są, żeby się do mnie odezwały. Ja postaram się załatwić tę sprawę tak, żebyście czuli się w porządku i po prostu to zrekompensować. Na szczęście te współprace, które nie były do końca w porządku, miały miejsce już kilka miesięcy.
Chciałem powiedzieć parę słów na temat polskich agencji, polskich sieci partnerskich. Ja się nie lubię z sieciami partnerskimi. Kiedyś powstanie porządny materiał, długo go zapowiadam, ale wam powiem tak, część twórców, szczególnie tych młodych twórców, oddaje naprawdę lwią część, kawał pieniądza agencji. Naprawdę to są spore kwoty. I w zamian oczekują ci twórcy, że współprace, które agencja im da, będą sprawdzone, bo za coś tej agencji płacą, nie? A agencje właśnie, kurwa, mają wyjebane. Ja wiem, jak wyglądają maile z tych firm skamerskich. To tylko jebany idiota by nie wyczuł, że coś tu, kurwa, jest nie tak. Ja wam zaraz poprzesyłam, jak wyglądają te briefy z tych firm skamerskich. Więc agencje wiedzą, że to jest scam, a mimo wszystko dają tę współpracę influencerom do reklamowania. Jednak influencer też musi sprawdzać, co reklamuje.
Więc to też nie ma tak, że wina jest tylko po stronie agencji. Wina jest i po jednej stronie, i po drugiej. I jedna strona zjebała, i druga. I agencje pewnie myślą, że się dostanie tylko influencerom, a agencje, że są anonimowe. Nope. Bardzo często te współprace są po prostu przetłumaczone jakimś translatorem. I zazwyczaj jest mniej więcej taki tekst, że przeglądaliśmy twój profil i bardzo nam się podoba, jakie wspaniałe treści wrzucasz na swój Instagram. A kurwa większość tych influencerów dupsko na przykład <laughs> wypina, nie? I bardzo nam się podoba, jakie wspaniałe treści wrzucasz. Będziesz idealna do reklamowania, kurwa, nie wiem, szczotki do włosów, bo dupsko wrzucasz w każdym zdjęciu.